Prawie cała farma chce się jej pozbyć. Jaka prywatnie jest Danuta Gołębiewska? Emocje sięgają zenitu. Tak chyba najlepiej można opisać ostatnie odcinki programu Farma cztery, gdzie już wiemy, iż wkrótce widowisko opuści Jasiek albo Danka. To właśnie Danuta Gołębiewska jest tą osobą, której odpadnięcie życzy prawie cała farma. O co chodzi? Jaka prywatnie jest Danka? Sprawdźcie. Spis treści. Kim jest Danka z Farmy cztery? Dlaczego farmerzy chcą się pozbyć Danki? Tak prywatnie wygląda Danka z Farmy cztery. Kim jest Danka z Farmy cztery? Powiedzieć, że Danuta to najbardziej rozpoznawalna uczestniczka programu Farma cztery, to tak, jakby nie powiedzieć nic. Danka budzi emocje i to ogromne. Część farmerów, jak i część widzów, ma jej serdecznie dość, chociaż właściwie trudno zrozumieć dlaczego. Danuta Gołębiewska ma trzydzieści osiem lat i mieszka w Warszawie. Jest dziennikarką motoryzacyjną. Łowiczanka pielęgnująca polski folklor, wielka pasjonatka, sprawnie działająca w social mediach. Pracuje w męskim środowisku, zachowując kobiecość. Nie popiera feminizmu, ceni pomoc mężczyzn. Obawia się braku udogodnień, ale chce udowodnić, że zadbana kobieta poradzi sobie na wsi. Dlaczego farmerzy chcą się pozbyć Danki? Danka to wróg numer jeden większości osób na farmie. Większość tłumaczy się tym, że Danka nie jest dla nich żadnym zagrożeniem, tylko po prostu jej nie lubią. No cóż, gdyby nie była zagrożeniem, to nie chcieliby jej wyeliminować w pierwszej kolejności. Bądźmy poważni. Oczywiście, Danka jest specyficzna i prowadzi swoją grę, ale właściwie każdy na farmie spiskuje i jest gotów wbić przysłowiowy nóż w plecy nawet przyjacielowi. Nie da się ukryć, że farma uwypukla najgorsze ludzkie cechy. I dlatego widzowie tak chętnie ją oglądają.
Jaki będzie dalszy los Danki na farmie? Przekonamy się już wkrótce. Tymczasem zobaczcie, jak prywatnie prezentuje się Danka. Tak prywatnie wygląda Danka z Farmy cztery.